Spodziewaliśmy się, że to będzie ciężka przeprawa. No i tak było. I gratulacje dla rywala. Myślę, że tutaj największa różnica była na zagrywce, gdzie my tych punktów nie zrobiliśmy aż tyle, ile przeciwnik.
Dziękujemy Państwu serdecznie.
Oni się z naszych serwisów bronili, my z ich serwisów niekoniecznie i tutaj myślę była ta największa różnica, dlatego też mogę pogratulować tylko Suwałkom.
Życzymy miłego wieczoru i zapraszamy na kolejne mecze biało-niebieskich. Teraz małe tournée.
No, my tutaj nie dowieźliśmy tego wyniku i tyle.
Siatkarze.
No dokładnie, na pewno było dużo, dużo fajnych wymian. No niestety, mówię, my z tej bitwy wychodzimy z opuszczoną głową. I tyle, no naprawdę ciężko się było dobić do boiska przeciwnika. Myślę, że bardzo dobrze grali przede wszystkim zagrywką, później z czego brała się dobra gra w obronie i nasze kłopoty. No wynik tak było na styku, gdzieś tą końcówkę znowu Suwalszczanie zagrali lepiej i mówię, kolejny raz mogę tylko gratulować.
Nie patrzymy w ten sposób w tym sezonie, bo tak naprawdę wiemy, jak ciężki jest sezon i punktów szukamy i próbujemy w każdym meczu. Mecz na pewno był wymagający, był bardzo długi. Myślę, że dla kibiców <laughs> w tą niedzielę był na pewno atrakcyjny, bo było dużo mocnych serwisów, dużo świetnych ataków i jeszcze dużo, <laughs> dużo więcej lepszych obron, więc myślę, że każdy wychodzi dzisiaj z hali usatysfakcjonowany. No na pewno z perspektywy kibica przed meczem wygląda to ciut inaczej niż z naszej perspektywy. No, my wychodzimy na boisko i tak naprawdę jak każdego dnia staramy się <laughs> dać tyle, ile możemy. Wiedzieliśmy, że mamy swoje atuty w postaci serwisu. Wiedzieliśmy, że może jeśli to nam zaskoczy, to będzie wyrównana gra, bo Rzeszów też potrafi kopnąć. Tak jak wcześniej już wspomniałem, no dla nas to jest następny mecz w sezonie i tak naprawdę w każdym staramy się nie poddawać i walczyć do końca o punkty. Dzisiaj na pewno ta publika poniosła nas bardzo mocno i dziękujemy za to wsparcie, bo myślę, że razem stworzyliśmy tutaj bardzo fajne widowisko.
Cieszę się, że ten tiebreak był podsumowaniem i dał najwięcej tych emocji, bo jako jedyny set był na styku, a wiemy sami, że jak tiebreak jest na styku, to budzi olbrzymie emocje. Bardzo dużo świetnych, widowiskowych obron, bardzo długo, bardzo dużo przedłużonych akcji. Tego chcemy, chcemy wygrywać. Jestem dumny ze swojej drużyny. Teraz długi wyjazd, łączymy dwa mecze. Mam nadzieję, że dalej będziemy punktowali. Ja myślę, że u nas to jest akurat codzienność i mamy pod zagrywkę zbudowany zespół, każdy naprawdę robi różnicę i na pewno zespoły bardzo obawiają się naszego serwisu. To nasz olbrzymi atut, na nim opieramy swoją grę w tym sezonie i mamy nadzieję, że będzie jak najwięcej takich spotkań, w których będziemy udowadniali, że to nasza najmocniejsza broń.